To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Miała miejsce dziś rzecz historyczna. Otóż Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła oraz Tomasz Pilch zajęli pierwsze cztery miejsca w zawodach najwyższej rangi. Jest to dopiero drugi taki przypadek w historii, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w kanadyjskim Thunder Bay, gdzie obecnie stoi opuszczona i zapomniana przez wszystkich skocznia, Armin Kogler, Hubert Neuper, Toni Innauer oraz Klaus Tuchscherer zajęli pierwsze cztery miejsca. Trzeba było czekać niemalże czterdzieści lat, a właściwie ponad czterdzieści lat na taką sytuację, aczkolwiek trzeba jasno powiedzieć, tak jak mówiłem wczoraj, stawka była jaka była i tak naprawdę inny wynik niż minimum dwóch zawodników na podium, czyli Stoch i Kubacki, dla których te miejsca były po treningach wręcz zarezerwowane, trzeba byłoby odebrać jako pewną porażkę, chyba że warunki byłyby bardzo loteryjne, co też miało w pierwszej serii odrobinę miejsce. Wszyscy tak naprawdę tego chcieli i w pewnym sensie tego należało właśnie oczekiwać po porównaniu polskiej kadry z resztą stawki. Oprócz tego na piątym miejscu Simon Ammann, odrodzenie zawodnika, który nigdy nie chciał tu przyjeżdżać, a jednak przyjechał i bardzo dobrze się prezentował, nawet całkiem przyzwoicie lądował. Szóste miejsce Stefana Huli, siódme Gregor Deschwanden, który zaskakująco dobrze się prezentował, nawet w serii próbnej był całkiem niezły, ale już w samych zawodach pierwszy skok był przy bardzo dobrych warunkach, po, dużo ponad metr na sekundę, ale jednak w drugiej można było się spodziewać, że straci to wysokie miejsce, a tak naprawdę został niemalże w tym samym miejscu, w którym był. Siódme miejsce, dwa bardzo dobre skoki. Podobnie trzeba powiedzieć o Sanderze Vossanie Eriksenie, czyli wicemistrz świata juniorów. Tam warunki w Oberwiesenthal troszeczkę były loteryjne, ale to jest oczywiście wielkie osiągnięcie. No i jak na razie największy sukces tego zawodnika, nawet w tak słabo obsadzonych y, konkursach. Dziewiąte miejsce Filip Aschenwald, który awansował z dziewiętnastego miejsca po tym, jak były ciężkie warunki, powiedzmy sobie szczerze, dla końcówki stawki po pierwszej serii. Awansował dziesięć miejsce, dość duży wyczyn, którego dokonał jeszcze jeden zawodnik. I na dziesiątym miejscu też zaskoczenie Moritz Bär, chociaż ten zawodnik to miał już osiągnięcia pewne na poziomie Pucharu Świata, zwłaszcza pierwszy period ostatniego sezonu był dla niego całkiem udany i jednak tamte występy są dużo bardziej wartościowe niż to dziesiąte miejsce, ale również brawa dla tego zawodnika. Całościowo konkurs przebiegał w raczej względnie stabilnych warunkach, zwłaszcza w drugiej serii, chociaż końcówka znowu złapała się na trochę gorsze warunki, ta sama końcówka drugiej serii, bo jednak przy pierwszej serii około piętnastu zawodników już te warunki miało trochę gorsze. Oczywiście przez cały konkurs było tak, że kilku zawodników złapało te świetne warunki, tak jak właśnie Deschwanden, ale ogólnie w porównaniu z tym, co działo się chociażby na początku sezonu zimowego, było jak najbardziej przyzwoicie.
Oczywiście jest to konkurs historyczny, oprawa zrobiona tak, żeby było jak najbardziej yy, możliwie podniesiona ranga tego wydarzenia, które tak naprawdę no, nie jest zbyt prestiżowe właśnie ze względu na tą stawkę. No, stawka jest słaba, tak jak mówiłem. Oczywiście w nastawieniu kibiców nic się nie zmieniło co do obostrzeń, ale no, co z tym zrobić? Mówiąc pokrótce, jeszcze raz o Polakach. Pięciu w pierwszej dziesiątce jest to wynik, którego tak naprawdę należało się spodziewać i jest on na miarę oczekiwań, ale paradoksalnie jest on jakiś super, super, naprawdę super wybitny. Cieszy Stefan Hula, że co prawda drugi skok był odrobinę gorszy, ale jednak to jest zaskakujące, że był w tym konkursie numerem pięć i nawet po seriach próbnych się nie zapowiadało, że chociażby powinien być od niego lepszy Klemens Murańka, który zajął czternaste miejsce, a trzynaste miejsce zajął Paweł Wąsek. Też to jest jakiś pozytyw. Klemens Murańka prawdopodobnie ten drugi skok był najgorszy, bo on był nieudany. Oczywiście te warunki nie były też dla niego te najlepsze, ale widać było, że troszeczkę ta lewa narta mu uciekła, musiał to skorygować, no i z ataku na pierwszą dziesiątkę nie wyszło w zasadzie nic. dwudziesty Maciej Kot, tutaj troszeczkę jestem zaniepokojony, no bo to jest jednak słabsza stawka i wydaje mi się, że te skoki normalnie nie dałyby pierwszej trzydziestki, ewentualnie trzydzieste miejsce albo dwudzieste dziewiąte i ten drugi skok naprawdę widziałem znowu ten ruch i trochę wyraźniejszy, oczywiście nie taki jak powiedzmy podczas turnieju czterech skoczni, ale naprawdę on był dużo bardziej wyraźny niż to miało jeszcze miejsce chociażby w piątek, więc to jest z punktu widzenia Maćka Kota dość niepokojące. dwudziesty ósmy Jakub Wolny, no on naprawdę nie prezentuje się jakoś szczególnie dobrze, widać te błędy trochę zbyt agresywnie, jest jakby tuż po wyjściu z progu, jeszcze samo wyjście wygląda dość poprawnie. Trudno się szukać moim, powiedzmy, jakby nie patrzeć, amatorskim okiem, że coś jest nie tak, ale jednak w tej drugiej fazie, tuż po odbiciu, powiedzmy około trzydziestego metra lotu, trochę za agresywnie atakuje powietrze, też narty są zbyt płasko i troszeczkę tej wysokości brakuje, że też chyba nie ma jeszcze tego przygotowania fizycznego, to nie ma wysokości, no i przy wietrze z tyłu nawet ta zachowana prędkość przelotowa nie daje aż tak dobrych efektów. Dalej już ci, którzy się nie zakwalifikowali, czyli Aleksander Zniszczoł, rozczarowanie, no bo trzydzieste drugie miejsce przy tej obsadzie jest rozczarowaniem. Było lepiej w serii próbnej, dużo lepiej było w serii próbnej. Dalej Kacper Juroszek, trzydzieste szóste miejsce na miarę oczekiwań. No i czterdziesty czwarty Mateusz Gruszka i to niestety też jest jak najbardziej na miarę oczekiwań i na miarę tego, co prezentował w piątek oraz dzisiaj w serii próbnej. Dalej Niemcy, o Berze już powiedziałem, ale tak poza tym to nie ma tak naprawdę zbytnio o czym opowiadać, no bo dwudzieste siódme miejsce Dawida Siegela, no to nie jest rewelacyjny występ, patrząc właśnie przez pryzmat stawki. No i Roth i Hamann, którzy zajęli trzydzieste dziewiąte i trzydzieste pierwsze miejsce, no to też nie jest zbyt dobrze, tym bardziej, że Hamann w piątek prezentował się bardzo dobrze, a dzisiaj no zabrakło. Zabrakło odrobinkę, co prawda, bo trzydzieste pierwsze miejsce, ale no nie ma go w drugiej serii. Przy takiej obsadzie to jak zająć czterdzieste pewnie piąte miejsce w normalnie obsadzonym Pucharze Świata. U Austriaków poza Aschenwaldem, który jest oczywistym plusem, bo był najlepszy, jest David Hagen. Znowu bardzo przyzwoity występ, siedemnaste miejsce, rocznik dwa tysiące dwa, jest tak naprawdę niewiele starszy od y, Jana Bombka, ale jednak ta dwójka na końcu jest w przeciwieństwie do Słoweńca. A dalej no to już przeciętnie, no bo Hell dwudziesty piąty, chociaż można było się spodziewać, że on nawet do tej drugiej serii nie awansuje. Schlierenzauer miał, miał ciężkie warunki, bardzo ciężkie warunki i wyślizgał się dosłownie, wśliznął się w ostatniej chwili do tej drugiej serii, dwudzieste szóste miejsce ostatecznie, ale widać, że choroba jednak odcisnęła trochę piętno na tym zawodniku, że chyba jeszcze to przygotowanie motoryczne nie jest na wymaganym poziomie. Norwegowie. Norwegowie, no oczywiście Eriksen, który był też bardzo dobry w serii próbnej, bo zajął szóste miejsce. To wielkie brawa dla tego zawodnika, no bo też młody, podobnie jak mówię o Hagenie, o zaraz Bombku powiem. Pokazanie się z dobrej strony i zdobycie punktów, które gwarantują start dożywotni w Pucharze Świata, oczywiście, jeżeli jest forma odpowiednia. I Słoweńcy. Słoweńcy to jest naprawdę duże zaskoczenie dzisiaj, bo wielu miało pod górkę z warunkami, ale no żadnego Słoweńca w pierwszej dziesiątce. Oni naprawdę mają najmocniejszą kadrę oprócz Polaków. Ta kadra jest zdecydowanie najmocniejsza, bo jest Zajc, Prevc i Bombek, który się świetnie prezentował, bo Bombek ogólnie do pierwszej serii był jednym z najrówniejszych zawodników, jacy byli w ogóle w stawce, a tutaj no warunki nie były dobre, skok też nie był dobry, też mam trochę wątpliwości, czy faktycznie te punkty powinny być odjęte, bo nie wyglądało, żeby jakoś go specjalnie niosło, ale już w drugiej serii zaprezentował się bardzo dobrze, bo zajął piętnaste miejsce. Ogólnie najlepszy zawodnik to był Rok Justin i naprawdę nie spodziewałem się tego, że ten akurat zawodnik będzie najlepszy. Oczywiście miał fajną serię próbną, gdzie zajął czternaste miejsce, ale jednak przy tym tylnym wietrze, czy raczej braku wiatru, ten styl bardzo charakterystyczny, bardzo wysoko prowadzone narty i też troszeczkę inaczej niż to wygląda u Dawida Siegela, że trochę bardziej się dostaje nad narty podczas tego odbicia.
Daje zaskakująco dobre efekty, bo jedenaste miejsce jest przyzwoitym wynikiem, powiedzmy, że na miarę tych najlepszych osiągnięć z sezonu zimowego. szesnasty Peter Prevc, dziewiętnasty Andrzej Lanišek, który był piąty w serii próbnej. Ogólnie było trzech Słoweńców w pierwszej dziesiątce w serii próbnej, a żadnego na koniec konkursu. dwudziesty czwarty Jelar, trzydziesty trzeci Zajc. Trochę spóźnił chyba ten skok, bardzo nisko wyszły te narty i przy braku wiatru pod narty właśnie, no nie był, nie było jak odlecieć. No i Lovro Kosz trzydziesty piąty, może jutro, bo jutro też jest mniej Polaków i być może w końcu tym razem dostanie się do czołowej trzydziestki, a jeszcze wracając do Laniška, ten jego drugi skok, no znowu bardzo, bardzo agresywnie, nie tyle był przerzucone to odbicie, tylko właśnie te narty wyszły bardzo płasko, trochę tak jak na obiekcie do lotów narciarskich i, i znowu ta wysokość przelotowa była bardzo niewielka i no występ bardzo przeciętny właśnie przez pryzmat stawki patrząc. I Szwajcarzy, Szwajcarzy, którzy naprawdę się świetnie zaprezentowali, to trzeba podkreślić, oczywiście mówię o stawce, ale jednak to jest bardzo dobry prognostyk i można byłoby spokojnie założyć, że w normalnym konkursie oni by zajęli miejsca na pewno w pierwszej trzydziestce, a Ammann ze Schwandenem prawdopodobnie byliby gdzieś w drugiej dziesiątce i to być może nawet blisko jedenastego, dwunastego miejsca. Deschwanden, tak jak yy, mówiłem, bardzo dobry występ, no bo jednak siódmy, Ammann piąty. Ammann w ogóle miał się tu nie pojawić, ale no dobrze się pojawił, no bo zawsze to jest dodatkowa gwiazda, dodatkowy prestiż dla takiej imprezy. I dwunasty Kilian Payet nie odstawał poziomem, też bardzo ładnie technicznie skakał. Zabrakło nieco, żeby dostać się do czołowej dziesiątki, ale naprawdę Słoweńcy dzisiaj, w mojej opinii, to jest zespół, przy którym należy postawić największy plus, bo naprawdę dzisiaj się dobrze spisali. Oczywiście jedyna plama na tym no to jest Schuler, bo ani w serii próbnej, ani w serii konkursowej nie załapałby się do czołowej trzydziestki. Dalej mamy Czechów, przy których też można postawić całkiem sporego plusa, szczególnie przy Kożiszku, ponieważ ten pierwszy skok był przy wietrze pod narty zdecydowanym, ale ten drugi, tylko pół metra krótszy, był naprawdę dobry i to osiemnaste miejsce naprawdę jest bardzo dobrym osiągnięciem tego zawodnika, tym bardziej, że on już od paru sezonów naprawdę ma problemy, żeby zaliczyć jakikolwiek dobry występ w zawodach najwyższej rangi, nawet letnich Grand Prix. dwudziesty pierwszy Polaszek, wydawało się po niektórych skokach próbnych, że będzie to zawodnik na pogranicze pierwszej i drugiej dziesiątki, ale jednak dwudzieste pierwsze miejsce jest minimalnie poniżej oczekiwań, ale jednak cały czas powiedzmy, że na jakimś poziomie. I Sztursa dwudziesty trzeci. Tutaj na miarę oczekiwań do tego zawodnika nie można się absolutnie przyczepić. Przyczepić można się na przykład do Zografskiego, który zajął czterdzieste pierwsze miejsce. Tak źle nie wyglądało to na treningach, ale no w zawodach czterdzieste pierwsze miejsce jest naprawdę przeciętnym osiągnięciem. Jeszcze tam było słabe lądowanie, słabe noty dostał, może byłby kilka pozycji wyżej, gdyby to lądowanie było lepsze, ale no czterdzieste pierwsze miejsce w takiej stawce to naprawdę jest kiepsko. No tym bardziej, że jutro nie będzie szansy zająć czterdziestego pierwszego miejsca, bo po prostu ta stawka się zbyt mocno skróci. A i bym zapomniał o dwóch Austriakach. Clemens Leitner oczywiście na miarę oczekiwań trzydzieste ósme miejsce, ani w seriach próbnych, ani, ani w samym konkursie nie było widać, żeby ten zawodnik miał szansę na pierwszą trzydziestkę, ale Resinger, no zaskoczył mnie całkowicie po serii próbnej, gdzie był czterdziesty drugi i jednym skoku treningowym, gdzie też był w czwartej dziesiątce, czy raczej miał czter-, czwórkę z przodu, jeśli chodzi o pozycję, no to naprawdę marne szanse, że on w ogóle by się dostał do drugiej serii, a nikt chyba by nie postawił na to, że po pierwszej serii Resinger będzie przed Janem Bombkiem. No tego to by się chyba nikt nie spodziewał. Ostatecznie upadek w drugiej serii. Nie każdy to zauważył, ale podczas lądowania wypięło mu po prostu lewe wiązanie i po pewnym czasie ta narta zaczęła po prostu jeździć swoim torem i no nie dojechał do linii bezpieczeństwa i noty były jakie były i zasłużone ostatnie miejsce z potężną stratą do reszty stawki, ale tak się kończy po prostu, kiedy wiązanie wypnie, nie wtedy, kiedy powinno. I już końcóweczka, czyli najsłabsi z najsłabszych, U S A, Dean Decker, Decker Dean, przepraszam, czterdzieste miejsce, to jest zaskoczenie, że on jest lepszy od Urlauba, który zajął czterdzieste drugie miejsce, który podobno miał bardzo mocny wiatr pod narty, którego absolutnie nie było widać po skoku Amerykanina, bo jakoś, mimo niezłej wysokości flotowej, jakoś go nie niosło, ale należy jednak założyć, że odczyty powinny być w miarę sensowne. No i Kaczyna i Soukup jeden czterdziesty szósty w serii próbnej, drugi czterdziesty szósty w konkursie, a obaj zajęli czterdzieste piąte miejsce albo w serii próbnej, albo w konkursie, więc no pięknie zamknęli stawkę. No naprawdę te skoki Kaczyny zwłaszcza wyglądają bardzo przeciętnie, bo u Soukupa jeszcze wydaje się, że ten kierunek odbicia przynajmniej jest w miarę przyzwoity, ale Kaczyna strasznie pasywny w locie, w ogóle strasznie w dziwnym kierunku kieruje to odbicie, bo ono nawet nie jest jakoś bardzo skierowane w górę, tylko te narty są strasznie daleko od ciała. Nawet nie ma takiego jakby doskoku do nart, czy też rotacji, jak to kiedyś określał Apoloniusz Steiner na progu. I te skoki są strasznie krótkie, no bo poniżej stu metrów. I to jeszcze wtedy, kiedy te warunki pozwalały naprawdę na długie skoki. I jeszcze odnośnie pierwszych czterech miejsc dla reprezentacji Polski. Trzeba to doceniać. Wiem, jaka jest sytuacja, wiem, jaka jest stawka zawodników, ale to jest coś, do czego będzie się wracać za jakiś czas. Mówiłem o kryzysie, który czeka polskie skoki. Wątpię, żeby to był kryzys, który spowoduje, że w ogóle nie będzie punktów. Prawdopodobnie będzie jeden lub dwóch zawodników, którzy będą ciągnąć te skoki, ale o takich wynikach drużynowych, jakby nie patrzeć, będzie można zapomnieć. Tak mi się wydaje, w przeciągu powiedzmy za pięć lat, no to będzie już Mokry sen, który nie będzie miał prawa się wydarzyć, chyba że w Pucharze Kontynentalnym, ale no cieszmy się tym, co jest na ten moment. To tyle. Do usłyszenia.